Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, jutro piękne święto, uwieńczenie całej oktawy Wielkiej Nocy, święto Bożego Miłosierdzia. Dzisiaj sobota, Dzień Matki Bożej i to też taki dzień w oktawie Wielkiej Nocy. Dzisiaj chciałbym się podzielić słowami, które zapisał ksiądz Dolindo Ruotolo do swoich duchowych córek. W zasadzie są to rozważania majowe na każdy dzień. Te rozważania przygotowywały w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku córki duchowe księdza Dolindo do takiej jakby konsekracji duchowej, mistycznej, takiego oddania się na własność właśnie Panu Jezusowi, ale przez ręce Maryi. I te wszystkie rozważania są wypowiadane w imieniu Maryi. To Maryja mówi do swoich córek. I chciałbym się zatrzymać nad dwudziestym piątym dniem, fragment z tego dwudziestego piątego dnia, końcówka zatytułowana jest Ufajcie. Ufajcie, tak jak jest napisane też na tym obrazie Bożego Miłosierdzia, jest ten tytuł Jezu, ufam Tobie. Święta siostra Faustyna mówiła o tym, że naczyniem, które nabieramy, przyjmujemy łaski Bożego Miłosierdzia, jest to właśnie ufność. I Matka Boża mówi do swoich córek w ten sposób: łączcie się z Nim. Cokolwiek robicie, pracujcie i módlcie się z Nim. Wzywajcie Go zawsze i mówcie Mu, że tylko Jemu ufacie. Ufajcie. Ja będę waszą mamą, waszą nadzieją i waszym wspomożeniem na tej nowej drodze, która jest uwieńczeniem wszystkich dotychczasowych łask. Nie obawiajcie się swojej nędzy i tak jak żona prosi matkę o pomoc, kiedy chce wyglądać pięknie przed mężem, tak i wy uciekajcie się do mnie. Podtrzymam was w walce, którą przyjdzie wam toczyć. Nie bójcie się ludzi i gardźcie złym duchem. Strzeżcie w sercu nadziei, że Jezus wysiał was jak płodne ziarno i nie zwracajcie uwagi na pochwały innych. Czy to ważne dla oblubienicy, że inni ją lekceważą? Ona nie należy do innych, tylko do oblubieńca, więc nawet wzgarda innych ją pociesza, bo w ten sposób mniej ryzykuje niewierność wobec ukochanego. Kiedy inni wami pogardzają, pozwalają wam lepiej poznać, odczuć namacalnie, że tylko Jezus jest dla was wszystkim.
Małżonka pociesza męża w jego kłopotach. Pamiętajcie, że Jezus jest nadal pogrążony w męce, że nowa Pascha krzyżuje go w jego mistycznym ciele. Pocieszajcie Jezusa, powiedzcie Mu całą duszą: jeżeli nawet wszyscy opuściliby Cię, ja chcę pozostać przy Tobie, pełna miłości i wierności, aby zastąpić miłość tych, którzy Ci jej nie dają. Brońcie Jezusa jako swego. Myślcie o tym, że On został wam powierzony. I bądźcie Mu wierne aż do śmierci. Nie opuszczajcie Go, nawet kiedy jest opuszczony, oszpecony. Przeciwnie, kochajcie Go jeszcze mocniej i usilniej. Nawet mały brak miłości jest dla Niego okrutnym cierniem. Błogosławię was, moje córki. Niech dzień waszych zaślubin przyciągnie Jezusa do kościoła. Niech to właśnie będzie darem, o który Go poprosicie. Przyjmijcie, moi kochani, Boże błogosławieństwo przez wstawiennictwo, przez ręce Niepokalanej Maryi. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.